Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach. czterdzieści jeden kierunków studiów, dwieście specjalności i rekordowa liczba studentów ze stypendiami minister nauki i szkolnictwa wyższego. Tyle mówią statystyki. Natomiast potencjał tej uczelni tkwi właśnie tutaj, w kampusie uniwersyteckim z najnowocześniejszą bazą dydaktyczno-naukową.
Zawsze czuję, że ludzie, którzy są tutaj, są dla mnie, a przy tym otoczona jestem nauką w najlepszym tego słowa znaczeniu. Nowoczesne bazy danych, książki prawie ze wszystkich dziedzin, bazy obcojęzyczne. Naprawdę czuję, że mogę się tutaj rozwijać na europejskim poziomie.
Dla kadry naukowej to jest bliskość biblioteki, to jest możliwość pracy przy użyciu nowych technologii, bo mamy nie tylko budynek, nie tylko mury, ale także znakomite nowoczesne wyposażenie dzięki funduszom europejskim, a więc jest to możliwość i prowadzenia badań naukowych, i prowadzenia lepszej dydaktyki.
Po raz pierwszy w ponad czterdziestopięcioletniej historii uczelni, uczelnia, uniwersytet doczekał się obiektu sportowego z prawdziwego zdarzenia. Do tej pory korzystaliśmy z gościnności różnych szkół, obiektów sportowych.
Wychowanie fizyczne jest na tyle istotnym elementem, że każdy, niezależnie od tego, co studiuje, powinien skorzystać, tak? Jeżeli mamy taką możliwość, dlaczego nie? A wygląda to naprawdę bardzo fajnie.
Jestem dumna z tego uniwersytetu. Kielce mają ogromny potencjał w młodych ludziach, którzy kończą tę uczelnię i stają się specjalistami w swoich dziedzinach.
Europa to my.